Jesteśmy tutaj prawie co roku. Prawda, tutaj z tej wieży widokowej jestem tutaj pierwszy raz. Widoki, no cudne, cudne.
E, bardzo dobre jedzenie, przepiękne zapachy, więc nie wiem, czy to jest korzystne dla sylwetek, bo tutaj po prostu kupuje się i kupuje. Więc ja jestem zachwycona i polecam wszystkim, którzy tutaj przyszli. Poza tym jest cudowny klimat.
Wrażenie jak najbardziej pozytywne. Można po prostu dobrze tutaj spędzić czas, ale też y, widoki no, zapierają dech w piersiach.
Testuję kuchnię w różnych miejscach i muszę Ci przyznać, że karkówka wolno pieczona w tym miejscu to jest naprawdę fantastyczna sprawa. Zresztą dla mnie typowy klimat takiego miejsca y, zbliżonego do gór, prawda? No jesteśmy w sercu Bieszczad tak naprawdę, więc w sam raz wpasowane. A wrócę na pewno.
Gdzie tylko? Nad Solinę.